Czy zaskoczyła Was w takim razie decyzja Grzegorza Markowskiego o tym, że już nie chce koncertować? Rozmawiałam nawet z jego córką, z Patrycją Markowską, no i nie zamierza powrócić na scenę.
Grzesio ma, znaczy w ogóle wokaliści mają trochę trudniejszą sytuację, ponieważ struny głosowe się jednak zużywają. I no to jest decyzja Grzesia. No, my się znamy też no przecież bardzo długo, no, chociaż jesteśmy młodzi, <laughs> tak powiedziałem. I ja nie widzę w tym nic, żadnej sensacji. No po prostu on jest w stanie, tak jak i każdy wokalista, ocenić swoje możliwości wokalne i podobnie jak z nami, dopóki to nie jest śmieszne, to wszystko ma sens. A potem się okaże, że już nie, no i no to jego decyzja.
Tak, to są decyzje, które można tylko i wyłącznie uszanować. To jest jedyna reakcja i komentarz. Jak Grzesiu podjął taką decyzję, jego prawo i można tylko mieć do tego szacunek.